Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Wilga, czwarty tom Smoczej Straży. Jest to kontynuacja Baśnioboru. Jeżeli nie znacie jeszcze tej serii, to bardzo Was zachęcam do poznania, ponieważ są to świetne książki, jest to świetna przygodowa seria książek. Osadzona w takim fantastycznym świecie. Tutaj mamy smoki, Smocza Straż. No wiadomo, że cała ta seria jest, można powiedzieć, o smokach. Bohaterowie z Baśnioboru, o nich tutaj będziemy nadal czytać, więc wszyscy ci, którzy lubili Baśniobór, na pewno się nie zawiodą kolejnymi przygodami znanych sobie bohaterów. W tomie czwartym przeczytamy między innymi o nasilającej się wojnie ze smokami. Kolejne azyle tutaj będą utracane po drodze. No i smoki będą się zbliżały do tego, że będą po prostu wolnymi stworzeniami. Zapanują po prostu nad światem. Oczywiście Seth tutaj będzie chciał zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić. Będzie poszukiwał tutaj czegoś, co utracił. I Seth dotrze na tytułową arenę z Igrzysk Tytanów, gdzie trafi na kogoś, kto stoi za tym, co, co Seth stracił. Nie chcę za, za bardzo Wam tutaj zdradzać, bo jak zacznę gadać o treści, to obawiam się, że powiem za dużo, a bardzo bym tego nie chciała. Jest to zdecydowanie seria, którą warto przeczytać, warto znać. I troszeczkę młodsi, myślę, że dziewięć dziesięć lat to jest taki fajny wiek na tę serię, aby zacząć przygodę w ogóle z Baśnioborem. No chyba że macie bardzo oczytane młodsze dzieciaki, którym niestraszne są takie mm, historie, no bo jednak tutaj trochę się dzieje takich nie do końca, można powiedzieć, przyjaznych rzeczy. No i oczywiście nastolatki na pewno chętnie sięgną po tę serię. Ja sama z przyjemnością przeczytałam. Jest to książka, która nie pozwala się od siebie oderwać, trzyma w napięciu praktycznie do ostatnich stron, do ostatnich rozdziałów. No i nic więcej na jej temat za bardzo bym Wam mówić nie chciała. Nie wgłębię się tutaj za bardzo w fabułę, no bo tak jak już mówiłam, ciężko będzie skończyć opowiadanie, a nie chcę za bardzo zdradzać. Smocza Straż i Baśniobór. Jeżeli nie znacie, jeżeli nic Wam nie mówią te dwie nazwy, no to koniecznie musicie to zmienić. Zwłaszcza jeżeli macie dzieci w wieku dziewięć, dziesięć i starsze. Myślę, że bardzo chętnie przeczytają i przepadną w tym niesamowitym, fantastycznym, magicznym świecie. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.